Z nazielańskiej naszej kolonii się czasem chodziło do kina. Białe prześcieradło w wiejskim domu zawieszano i w ciemnościach akcja z dalekiego toczyła się świata. Białe prześcieradło w wiejskim domu zawieszano i w ciemnościach akcja z dalekiego toczyła się świata. A tatuś mnie okruszynkę na potężnych swych ramionach podnosił, bym ponad głów tłumami cokolwiek dojrzeć mogła. A tatuś mnie okruszynkę na potężnych swych ramionach podnosił, bym ponad głów tłumami cokolwiek dojrzeć mogła.